Pierwszy mit to było brak kapitału uniemożliwia działanie w nieruchomościach. Drugi mit z kolei to było, że brak wiedzy uniemożliwia działanie w nieruchomościach, dlatego że jest to wąska branża i jest to branża wyspecjalizowana w, w małej, małej, lecz kapitałochłonnej dziedzinie, jaką, jaką są nieruchomości, czy to są flipy, czy to jest deweloperska, deweloperka. I trzecia, powiązana najbardziej z deweloperską, że brak znajomości, brak wiedzy było połączone z, brak, z brakiem znajomości, uniemożliwia poruszanie się na rynku deweloperskim. Finalnie wszystkie te trzy, trzy rzeczy okazały się mitami, e, dlatego że nie, nie zatrzymały e, kogokolwiek, kto znam, czy kogokolwiek, kto próbował i podszedł do tych problemów, nie zatrzymały w działaniu, czy we flipach, czy w pośrednictwie, czy w deweloperce. Ja również działałem dewelopersko od tych pięciu lat, również zmagając się z tymi barierami. Powiedzmy, brak kapitału okazało się mitem, dlatego że kapitał można zgromadzić i zostaje nam jedyne wyjście, to zgromadzić kapitał zewnętrzny.